Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, okręg numer 54, zorganizowali konferencję prasową, podczas której piętnowali rządy Platformy Obywatelskiej. Przedstawili też wprowadzone do tej pory przez PiS programy, m.in. z zakresu polityki społecznej. Prawo i Sprawiedliwość rozpoczyna teraz ważną dyskusję z Polakami, biorąc pod uwagę kryzys gospodarczy, z jakim obecnie Polacy muszą się mierzyć. PiS rozpoczyna również dialog z Platformą Obywatelską, której zarzuca, że ta nie ma nic do zaoferowania mieszkańcom naszego kraju.
Doskonale pamiętamy, jak wyglądały rządy Donalda Tuska w czasie również trudnym dla Polski, w czasie kryzysu gospodarczego roku 2009, roku 2010. I wtedy, szanowni państwo, rząd Platformy Obywatelskiej, pan premier Donald Tusk rozkładał ręce, mówił, że nic nie może, mówił, że takie są prawa rynku, że tak działa gospodarka, niewidzialna ręka rynku rządzi gospodarką.
Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości zaprezentowali też wszystko to, co Polakom do tej pory zaoferował PiS.
Pomimo tak trudnych czasów rząd Prawa i Sprawiedliwości odważnie podejmuje działania nie tylko utrzymujące te wszystkie najważniejsze programy społeczne, jak 500+, jak 300+, jak brak propozycji podniesienia wieku emerytalnego, jak wprowadzenie 13 i 14 emerytury, ale również szereg programów osłonowych, które w tym trudnym czasie pomagają Polakom przetrwać ten kryzys.
Chcieliśmy zebrać te wszystkie rzeczy, które do tej pory też już się wydarzyły, żeby zobaczyć, że tych przycisków, których poprzednicy, rząd Donalda Tuska nie miał żadnego, mówił o tym wprost, my nie mieliśmy żadnych problemów jako Prawo i Sprawiedliwość, żeby te przyciski znaleźć i przede wszystkim ich sprawnie użyć.
Na konferencji głos zabierali też Stanisław Sobieraj, przedstawiciel PiS z powiatu stalowowolskiego, oraz Sylwester Daśko, przedstawiciel PiS z powiatu niżańskiego.